Witajcie na moim kanale, czyli Dami 1730. Udało mi się tamtą starą nazwę, gdzie jeszcze miałem tam 400 pucharków, tą SJJ. Udało mi się zmienić na inną nazwę. A dzisiaj zrobimy sobie taki mały opening, bo ja mam 9 postaci na 27. A zobaczcie na to. Ta dziewczyna ma 10, a jest o 200 pucharków słabsza. Ten gościu to ma 8, ale za chwilę też będzie miał 9, bo będzie miał Broka. A czekaj, dobra, a ten w jakim to jest profil? Aha, dobra, a ona? Nie ma, dobra. Ten gościu, który ma, jest o 20 pucharków mniej ma 12 postaci, a my mamy tylko 9. Więc trafienie jakiejś postaci to są duże szanse, żeby zdobyć w ogóle jakąś postać. Nie wiem, jak mu nagrodzić Jessie, 340 pucharków, ja bym nie dał rady taką beznadziejną postacią. No dobra, to może najpierw sobie od małych boksów zaczniemy. Uwaga. Nic. 16 monet. Punkty do Shelly. O. Pewnie tikety będą. Nie, 5 gemów! Tak! Dobra. Mam już 29. Okej. Jak mi się uda uzbierać do 60, to sobie go mega boxa kupię. No dobra. I uwaga. Aj, 14 monet. Punkty do Bulla. Punkty do Nity. No nie, to akurat było naprawdę bardzo słabe. Teraz tę dużą skrzynkę. Oby coś wypadło. Dobra. I zaczynamy. Nie! Ale przynajmniej dobre, bo 94 monety. Punkty do Bulla. Punkty do Colta. O, przynajmniej będą tikety albo gemy, no. Zobaczymy. Jeden ticket. No okej, no nic nie wypadło. Ale zobaczmy sobie. Skrzynka za 60 jest. Okej. No dobra, no to jeszcze 31. Albo może kupimy sobie jakąś tą. Przebranie jakieś sobie możemy kupić. Tego Bulla co ja kupię.
No dobra, no to w tym openingu nam nic nie wypadło, może w następnym coś wypadnie. Okej, to na razie, pa!